No, dla nas to się zaczęło, jak myśmy przyjechali do Sopotu, ale już to było.
Tak się dla nas to zaczęło.
Nie, jest to chyba taki moment, kiedy te wszystkie zespoły, które były, istniały, ale jeszcze nie zaistniały jak gdyby na rynku, na wierzchu, proszę ciebie.
Pod ziemię wyszło na wierzch.
Tak, podziemie wyszło na wierzch, no, dzięki nieocenionej zasłudze Jacka Sylwina, którego nie ma w tym kraju w tej chwili, i Waltera Chełstowskiego, tak, który w tym potwornie pomógł po prostu tym wszystkim zespołom, które już pracowały, tylko jeszcze nie grały.
I Waltera, tak? A dla nas to pierwszy koncert, nie? W Sopocie.
No, dla nas to chyba był pierwszy koncert w Sopocie.
Sopot. Muzyka młodej generacji to jest, wydaje mi się, że to jest pomysł dwóch facetów. Ale to był jedyny pomysł, żeby zjednoczyć wszystkie kapele, żeby ruszyć z koncertami, pokazać, że oprócz muzyki tak zwanego środka jest jeszcze,
Że się coś dzieje, tak?
istnieje muzyka zupełnie alternatywna dla tej muzyki dla starszych ludzi.
No,
Pomysł na wyjście młodych kapel, które nie miały szans zagrać żadnego koncertu. Spęd i wspólne granie, poznanie, zjednoczenie wszystkich ludzi grających muzykę taką, jaka jest według nich najlepsza. <clears throat> Tak mi się wydaje.
poniekąd tak, to chyba masz rację, ale w końcu niby młodej generacji, a już to wcale nie byliśmy tacy młodzi w sumie. Już nie byliśmy tacy młodzi, no nie mieliśmy wtedy po 16 lat w końcu.
No, mieliśmy po 20 kilka już.
Po 20 kilka lat, no nie tylko my, wszyscy. No tak, no więc tak, to była najróżniejsza muzyka.
Najróżniejsza, prawda? Myśmy grali bluesa, Krzak grał bluesa, a inne kapele symfoniczny rock, to jak Exodus, tak? To chyba można tak powiedzieć. Symfoniczny, kto już? Kombi grało wtedy.
No,
Muzykę raczej taką...
jeszcze mech był, a co sobie teraz przypominam, później tak mech się pokazał.
Ja nie wiem nawet jaką. O, Mech. Kto jeszcze był?
A, potem Dżem był, no.
O, Dżem.
Dżem był, tak.
Dżem, przyjechaliśmy do Katowic, to Dżem poznaliśmy.
Był, no. Myśmy cały czas tą samą prawie ekipą jeździli po kraju, nie? To tak...
No, dochodziły różne kapele.
Dochodziły różne kapele, no, ale w zasadzie to ta sama ekipa jeździła, przynajmniej przez pierwszy rok, czy przez pierwsze 2 lata. A później rzeczywiście tak, dochodziły inne kapele. No, to kwestia organizacji, organizatora jakiegoś koncertu, który tam przy okazji zapraszał jeszcze, a grali inni muzycy, tak. Ja, no, tak, Jarek, jeżeli dobrze pamiętam, to było tak, że swoją drogą ta ekipa jechała tych kapel, wiesz, 4 kapele, takie, wiesz, podstawowe i ktoś jeszcze, i ktoś jeszcze.
Ja pamiętam, że myśmy się raczej zajmowali własnych takich... Spotykaliśmy się właśnie raczej przeważnie tak z Kombi, z Dżemem.
No bo już myśmy się tak, wiesz, nieźle znali w sumie.
Jakieś takie raczej wspólnie razem byliśmy.
Z Exodusem. Dzisiaj, wiesz, z odległości tego czasu, no to tak to było, że W sumie ekipa w zasadzie jeździła. Jeżeli MM, to MM, nie? Młoda generacja i w zasadzie ekipa jeździła. Nie? Jest faktem, że tak było, że muzyka młodej generacji to były koncerty tych kilku podstawowych takich trzonu jak gdyby kapel, no. Kilku kapel, no tak, no.
Nie wiem, jak się przystosować do
I to było specyfiką. Tak jest, muzyka młodej generacji to były te same kapele, to były te same kapele.
dźwięki.
Nie za bardzo była to możliwość pokazania.
No nie można było tego.
Nie za bardzo była możliwość, no bo gdzie i jak? No gdzie i jak?
Żeby zorganizować koncert, to tego nie można było sprzedać.
Do kogo się zgłosić, żeby zorganizować w ogóle koncert, to do kogo?
Jedynym wyjściem było właśnie...
No nie było do kogo i dzięki właśnie Walterowi i Sylwinowi to ruszyło, jak gdyby oni to skonsolidowali i dlatego było o wiele łatwiej.
Stąd dlatego się pojawiliśmy w Sopocie. No, dla nas to był pierwszy koncert.
Czy pierwszy to wiesz, pierwszy to gdzie indziej był, no, bo pierwszy to był na Blues Folk Meeting, no także wiesz, pierwsze pokazanie się nasze, ale to specyfika, no dlatego, że bluesa i dlatego, że zaistniał taki festiwal jak gdyby, no, bluesowy.
Pierwszy, no taki większy. No, Blues Folk Meeting.
Inna niż, na pewno była to inna muzyka niż była dotychczas.
Już proponowana przez media.
Przynajmniej pokazywana, jeżeli chodzi o wykonawców polskich. Bo oczywiście w radiu, w telewizji można było tam coś dostrzec niepolskiego. Można było słuchać przecież w radiu.
Trójka przede wszystkim dawała dobre rzeczy.
No trójka, no oczywiście dobre rzeczy, ale chodziło o to, że Polacy nie gęsi swój język <laughs> mają. No właśnie.
No, trudno mówić, minęło w końcu chyba spory kawałek czasu. Wydaje mi się, że zatraciliśmy jakiś taką obiektywne spojrzenie na muzykę młodej generacji. Po prostu to było po prostu wyjście, możliwość wyjścia.
Ja bym inaczej to powiedział, że ja po prostu nigdy o tym nie myślałem. <laughs>
Ani ja specjalnie nie zastanawiałem się o muzyce młodej generacji.
Ja w tym momencie, tak, nie zastanawiam się, ja w tej chwili dopiero się zastanawiam nad tym, w jaki...
Dla mnie to była jedyna okazja dla naszej kapeli, żeby się pokazać. To jest muzyka młodej generacji. Sposób na pokazanie swojej muzyki, swoich zainteresowań muzyką, bo to na początku raczej pokazanie przede wszystkim. Sama muzyka młodej generacji nie ma żadnego znaczenia, samo określenie. Chodzi tylko o to, żeby wyjść.
No w zasadzie, no...
Samo określenie nie ma znaczenia, mogło się nazywać Mondzia Mondzia i też.
No mogło się inaczej nazywać, no tak, no to...
Przecież był test, czyli Wojtek Gąsowski grał. To były znakomite rzeczy.
No tak.
Co jeszcze? Niebiesko-Czarni grali też dobrego rock'n'rolla, przecież nawet grali Hendrixa w swoim czasie.
No tak.
To było słuchane, ja sam tego słuchałem, mi się to strasznie podobało.
Oczywiście. Ja również.
A sam moment, może te lata specyficzne były, że może ten moment był niezbędny, żeby właśnie skonsolidować to wszystko. Tylko chyba pod takim względem, w ten sposób to widzę, że to po prostu wyjście na uderzenie takie.
To musiało zadziałać.
No bo przecież wcześniej niczego takiego nie było.
Może koncertów nie było tyle.
Może zapotrzebowanie, no więc o to chodzi.
O właśnie, potrzeba koncertów.
Samo zapotrzebowanie, potrzeba tego.
Spotkanie z muzyką żywą.
O to chodzi, no tak mi się też wydaje w końcu, no wiesz. <laughs>
Spotkanie z żywą muzyką.
Tego nie było wcześniej, no nie było takich koncertów, takich ogromnych.
Chyba zaczęli wszyscy grać to, na co ludzie czekali.
No chyba tak. Po prostu było zapotrzebowanie na to. Chyba był to strzał w dziesiątkę, nie? No tak mi się wydaje, no.
Nie, dla mnie to jest zbyt skomplikowane. No ile można ciągnąć muzykę młodej generacji?
Poczekaj, jak ja się...
Wszyscy się zestarzeliśmy.
No dobrze, ale jak ja się w pewnym momencie zastanowiłem, no.
Przestaliśmy młodzi.
Poczekaj, myśmy też słuchali przecież różnej muzyki. Przecież ja słuchałem również King Crimson, ja słuchałem Yes, ja słuchałem King Crimson, ja słuchałem Hendrixa, Krymów, ja Mayalla, ja Claptona.
Ja słuchałem tego, co ty słuchałeś.
Nie mówiąc o jeszcze bardziej zwariowanych różnych muzykach, Frank Zappa i tym podobne, proszę cię, ale to przeróżnej muzyki.
Ja bym na ten temat młodej generacji zakończył rozmowę, zaczął mówić o czym innym.
W tym momencie, ale właśnie nie, ale w tym momencie to wracając do takiego <laughs> pytania, no przecież myśmy też grali w zasadzie, jeżeli to były cztery kapele, to cztery różne rodzaje muzyki, jak gdyby, no.
No tak.
No bo Krzak grał inaczej jednak, Exodus inaczej, Kombi inaczej, Kasa Chorych inaczej. Nie mówiąc już o innych kapelach, które dochodziły, też grały inną muzykę. Może coś w tym było, że trzeba było tej różnej muzyki. No mnie na przykład, ja tak o sobie mogę powiedzieć, mnie było potrzeba posłuchać tego, posłuchać tego, no przecież co ma King Crimson do Mayalla w tym momencie? Nic, no w zasadzie, no.